I witam, witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mamy już drugą część wiadomości na piętnastego dwunastego dwa tysiące dwudziestego, czyli piętnastego grudnia, dziewięć dni. Wow, do świąt. Nie jest źle. Już dziewięć dni i będziemy w gronie rodzinnym najmniej o polityce gadać. To będzie najlepsza przestroga, żeby nie gdzieś tam się zagmatwać z rodziną w nieciekawe tematy. Także bez polityki najlepiej w święta, a po świętach też można się gnieść gdzieś tam na lewo i prawo. Przejdźmy na CoinGecko, zobaczmy, co się dzieje z Bitcoinem. Bitcoin już atakował dziewiętnaście czterysta, pięćset, nawet niektóre newsy podają sześćset dolarów. Zobaczymy, co się wydarzyło, że znowuż nie pobiliśmy tego regionu, no dziewiętnaście pięćset. Tak naprawdę średnia, średnia jest dziewiętnaście pięćset, za chwilę do tego przejdziemy, ale skoro Bitcoin nieźle sobie radzi, jeszcze lepiej alty, Swissborg dwadzieścia jeden procent, Sushi szesnaście przecinek trzy procent, Synthetix Network Token czternaście przecinek osiem procent. Projekty, które sobie gorzej poradziły, to jest Vitae minus piętnaście przecinek cztery procent, Blockstack minus pięć przecinek trzy procent i Ampleforth minus trzy przecinek jeden procent. Mamy informacje związane z M T Goxem, prawie koniec czekania wierzycieli M T Gox, gdy powiernik ogłasza projekt planu naprawczego. Jest dobra i zła tego wiadomość. Dobra taka, że jeszcze nie znamy daty. Jeżeli byłbym na miejscu wierzycieli, nie chciałbym upubliczniać daty, w której oni nam wyślą, powiedzmy, bitcoin. No nie chciałbym, bo albo chcę ją sprzedać na giełdzie i zarobić, wiedząc o tym, że nikt więcej nie wie, że o tej dacie właśnie M T Gox wydał te bitcoiny, więc nadal nie znamy daty i to jest dobra rzecz, ale jak tutaj widzimy dalej, chociaż nie ma żadnych szczegółów dotyczących planu, ogłoszenie oznacza początek końca dla użytkowników, którzy czekali na zwrot pieniędzy od dwa tysiące czternastego roku. Jeżeli sobie spojrzymy, ile to jest pieniędzy, to jest prawie dwa przecinek sześć, o ile dobrze mówię, tak, dwa przecinek sześć miliarda dolarów w bitcoinie, bo to jest około stu chyba trzydziestu, gdzieś tutaj miałem linka podanego już chwilę, o, sto trzydzieści siedem tysięcy dokładnie bitcoinów, to jest dwa przecinek sześć miliarda dolarów przy tej cenie oczywiście, tak? Jeżeli byłbym na miejscu wierzycieli, chciałbym otrzymać chyba te bitcoiny dzisiaj, kiedy jesteśmy blisko all-time high, a nie kiedy ewentualnie nadejdzie korekta, chyba że znowu będą dziękować M T Goxowi, że przedłużyli te bitcoiny, bo cena za chwilę będzie trzydzieści lub czterdzieści tysięcy dolarów. Na razie nie wiemy, nie mamy daty, ale są bliżej końca niż byli jeszcze miesiąc wcześniej. CoinDesk, tutaj mamy Banca Generali prowadzi rundę czternastu milionów dolarów we włoskiej firmie Conio, zajmującej się depozytami kryptowalut. W tym przypadku to jest runda inwestycyjna o wartości właśnie czternastu milionów dolarów. Jest to spółka zależna największego włoskiego ubezpieczyciela i będą po prostu chcieli tutaj przechowywać albo być dostawcami nawet portfeli kryptograficznych, więc tutaj będą wchodzić w kryptowaluty we Włoszech. Jeżeli pytacie, jakie kryptowaluty będą chcieli tam przechowywać, na razie jest tylko mowa o Bitcoinie, o nie żadnej innej kryptowalucie. A co się wydarzy w przyszłości? Zobaczymy. No i co z tym Bitcoinem w takim bądź razie? Bitcoin zatrzymał się na dziewiętnaście pięćset pięćdziesiąt dokładniej i chwilę później spadł do dziewiętnastu tysięcy, prawie spadł o pięćset dolarów kilka godzin temu. Nie udało się przekroczyć po, po prostu dziewiętnaście sześćset, a Ethereum wykonał nieudaną huśtawkę na sześćset dolarów, a następnie powrócił do pięćset osiemdziesiąt, czyli tutaj widzimy, że nie udaje się na razie przekroczyć tej granicy, jakby coś nas spuszczało w dół z tą ceną Bitcoina. Sorry, ale jeszcze mówię przez nos, bo nadal katar, tylko katar, tylko katar mnie męczy, także spokojnie, to nie jest COVID. To się nazywało jeszcze za czasów dinozaurów ta choroba, którą mam, przeziębienie. Nie wiem, czy jeszcze jest obecne teraz, ale pamiętam, że kiedyś to się nazywało przeziębienie. Dzisiaj prawdopodobnie, jeżeli udałbym się do apteki, wlepiliby mi COVID, więc nie idę, bo mam swój Gripex i na razie bardzo dobrze się czuję, oprócz oczywiście kataru, który mi tutaj doskwiera. Więc na razie mamy walkę pomiędzy bykami a niedźwiedziami i wskaźniki techniczne sugerują, że Bitcoin musi zdecydowanie pokonać pierwszy opór na poziomie dziewiętnaście czterysta, zanim potencjalnie osiągniemy następny dziewiętnaście dziewięćset dwadzieścia. Od tego momentu aktywa mogą znaleźć się na niezbadanym terytorium powyżej dwudziestu tysięcy dolarów. Jeżeli to się nie wydarzy, to czekają nas osiemnaście osiemset, osiemnaście pięćset, osiemnaście trzysta i kolejne niższe rejony wsparcia. Jeszcze tutaj obserwuję Ki Jong-ju, który mówi o tym, że rośnie również napływ Huobi B T C według kolejnych bloków. I to było pięć godzin wcześniej. Czyli zobaczmy bardzo duży napływ Bitcoina i sam dodaję taką informację, że myślę, że to nie jest bezpiecznie na longowanie Bitcoina, dopóki te azjatyckie wieloryby będą ustanawiać cenę w kolejnych blokach przez następne sześć godzin. No i tak się stało, bo na razie nie możemy wyjść z ceną wyżej, ale zobaczcie, faktycznie mieliśmy duży napływ bitcoinów na giełdę Huobi. To mogło być też powodem tego, dlaczego spadliśmy dziewiętnaście sześćset. Nie wiem, czy ktoś ustanawia tą cenę, czy po prostu w takich granicach gdzieś tam próbują wyprzedać się niektórzy grubi inwestorzy z grubymi portfelami na Huobi. I tutaj mamy właśnie to zaznaczenie, dlaczego mieliśmy taki spadek. Jakby ktoś dzisiaj was zapytał, czy warto wejść w bitcoina, fajny tekst tutaj dzisiaj widziałem na Twitterze, bardziej w jakich granicach można wejść, to nie jest porada inwestycyjna oczywiście, ale wygląda to w miarę ym, ostrożnie. A więc dla nowicjuszy unikaj kupna między dziewiętnaście a dziewiętnaście pięćset. Uważnie obserwuj wykresy, jeśli przekroczy dziewiętnaście pięćset do dwudziestu tysięcy, a jeśli osiągnie dwadzieścia tysięcy, nie śpiesz się, lepiej kup powyżej dwudziestu tysięcy lub kupuj poniżej dziewiętnastu.
Nawet nieźle, nawet nieźle. Nie jest źle w porównaniu do tego, że faktycznie, jeżeli poniżej dziewiętnastu zejdziemy, może czekać nas kolejna korekta. A jeżeli ustanowimy w końcu te dwadzieścia tysięcy, poczekajmy jeszcze chwilę, w razie W, to nie jest porada inwestycyjna i dopiero wtedy możemy ustanawiać nowe rekordy na Bitcoinie. Wolumen Uniswap jest na all-time high, no jutro też będzie na all-time high, bo tutaj mamy całkowity oczywiście, ale to jest gruba liczba. pięćdziesiąt miliardów dolarów właśnie przekroczył wolumen całkowity w historii zautomatyzowanego animatora rynku, jak tutaj nazywają, Uniswap. No i widzimy, że faktycznie to nie jest mała suma. Jest to na pewno też bardzo dobra informacja dla Uniswap, która ma dwadzieścia sześć tysięcy unikalnych par handlowych i można też zarobić, bo Uniswap za handel gazem wydano czterysta dwadzieścia tysięcy dolarów dziennie, co daje mu sto pięćdziesiąt milionów dolarów rocznie tylko na opłaty za gaz. Więc tutaj Uniswap zużywał dwanaście przecinek siedem miliona dolarów w ciągu ostatnich trzydziestu dni. To najwyższy pożeracz gazu na liście. Gaz oczywiście Ethereum. Grayscale ma teraz trzynaście miliardów dolarów w zarządzanych zasobach kryptograficznych. Zobaczmy, osiągając tą kwotę pierwszy raz czternastego grudnia. Grayscale ma również fundusze powiernicze na Litecoinie oprócz Bitcoina. W Bitcoinie same dziesięć osiemdziesiąt dwa, czyli najwięcej, lwią część w Bitcoinie. Kolejnym jest Ethereum jeden przecinek siedem miliarda. No i dopiero później następne takie jak Ethereum Classic, Bitcoin Cash, Litecoin, Horizen, Stellar, X R P, Zcash. Także te kryptowaluty tutaj są dostępne w ich koszyku inwestycyjnym. Cointelegraph śledztwo śledzi oszustwa reklamowe Bitcoina, jeżeli chodzi o celebrytów, do Moskwy. Tutaj znaleziono pięć osób, które prawdopodobnie brały udział, albo źródło pochodzi z Rosji, o te wszystkie witryny wykorzystujące australijskie gwiazdy, takie jak Dick Smith, Andrew Forrest, są częścią zorganizowanej globalnej firmy, która korzysta z najmniej pięciu adresów w Moskwie, czyli wiemy, mieliśmy też w Polsce takie reklamy, które były używane gwiazdy polskiego show i dwieście pięćdziesiąt euro czy dolarów trzeba było wpłacić i wtedy ta osoba już się dorobiła na tym. To podobnie tak samo działało w Australii, a właśnie to pochodzi z Rosji. Gdzieś tutaj nawet dwa e-maile były powiązane z kontami Gmail. Google wszczęło dochodzenie w tej sprawie. Wcześniej podobne firmy były rejestrowane na przykład na Ukrainie. Coinbase Pro dodaje kolejne trzy tokeny DeFi. W tym momencie to jest Aave, Synthetix i Bancor. Dokładnie te będą na Coinbase Pro. Pewnie tydzień później zobaczymy je na zwykłym Coinbase. I będzie tak zwany Coinbase Effect. Zobaczymy. Dajcie znać, czy faktycznie na tych tokenach można było coś zarobić. CryptoPotato informuje nas, że Pornhub będzie tylko akceptował bitcoina i kryptowaluty, po tym jak usunęli inne metody finansowania kont premium na Pornhubie, dlatego że muszą tam wprowadzić weryfikację, weryfikacji nie było, nie wiemy, czy to jest jakieś ogólno zakreślone dochodzenie, które trwa teraz i po prostu te firmy musiały się wycofać, nie wiemy. Ale w to miejsce wchodzi i Bitcoin, i kryptowaluty. Czy to jest taka adopcja, o jakiej myśleliśmy? Nie mnie tutaj decydować. Wy pewnie lepiej wiecie, w co najlepiej inwestować. Wiemy, że MicroStrategy chce kupić bitcoiny na wartość sześćset pięćdziesiąt milionów dolarów i mamy też oczywiście Petera Schiffa, który krytykuje, że obnosi się z tym, bo ten rynek jest mało płynny i nie powinien o tym mówić, bo wtedy cena może iść w górę. Wczoraj właśnie myśleliśmy na ten temat, czy kupują na O T C, a dzisiaj widzimy, że tutaj mamy pewien bot, który pojawił się na Coinbase Prime, bardziej Coinbase Pro, używany na kontach Coinbase Prime, który skupuje bardzo małe ilości bitcoinów, tak żeby nie poruszyć ceną. Na Coinbase Pro wcześniej to było znane jako G DAX i bardzo możliwe, że po prostu to jest jeden z botów MicroStrategy, który skupuje bardzo małe ilości bitcoinów, żeby nie poruszyć ceną. Nie wiemy, czy to jest oczywiście bot MicroStrategy, nie wiemy też, ile do tego momentu skupił tych bitcoinów, ale przynajmniej wiemy, jak można dzisiaj skupować bitcoiny no, na giełdach z nie tak dużą płynnością jak na rynku złota. Binance ogłosił wysyłanie swoich kart kryptograficznych Visa do klientów w europejskim obszarze gospodarczym, czyli widzimy, że tutaj Visa będzie dostępna. Zgodnie z ogłoszeniem Binance Card pozwoli użytkownikom wydawać do osiem tysięcy siedemset euro i pobierać do dwustu dziewięćdziesięciu euro w bankomatach dziennie. Dodatkowo posiadacze kart będą uprawnieni do uzyskania do ośmiu procent zwrotu gotówki za swoje zakupy. No i z tego, co tutaj widzimy, nie jest tak łatwo dostać tę kartę, bo musisz być wielorybem i posiadać znaczną ilość monet Binance, aby w pełni cieszyć się tą ofertą, czyli żeby w pełni ją oczywiście wykorzystać. A jeżeli poprzednio mieliście kartę Swipe, które Binance przejęło w lipcu, teraz musicie albo trzymać Swipe do samego końca, albo wymienić ją na kartę Binance. Nie mogą działać dwie jednocześnie. Po prostu używają tego samego konta bankowego, co licencja na Swipe'ie. Dlatego tutaj mają, a niektórzy użytkownicy w Holandii nie mieli możliwości, żeby się połączyć z Binance kartą, jak już mieli konto na Swipe'ie. Także albo używają tego samego na Swipe'ie i nie dostaną do tego jeszcze opcji Binance Card, tej nowej wysyłanej. Główny członek RippleNet powiązany z czołowym partnerem Ripple w Japonii, S B I nawiązał współpracę z Daiko Bank w celu uprawnienia płatności natychmiastowych między Japonią a Tajlandią. Dyrektor generalny S B I Group Yoshitaka Kitao udał się na Twittera, aby podzielić się wiadomością o współpracy spółki zależnej S B I Remit z Daiko Bank w Japonii w celu przeprowadzenia płatności natychmiastowych w oparciu o RippleNet. Także widzimy, że tutaj Naprawdę partnerstwo jest udane i na pewno użytkownikom to pomoże, bo mamy natychmiastowe wypłaty pomiędzy tymi dwoma krajami, a sama liczba zagranicznych pracowników w Japonii stanowi obecnie około sześćdziesiąt procent siły roboczej i ta liczba stale rośnie. Cudzoziemcy regularnie wysyłają pieniądze do swoich rodzin. Także widzicie, że na pewno na tą opcję będzie użyteczność. Decrypt daje nam informację o tym, że tysiąc firm kryptowalutowych utraciło licencję w Estonii w dwa tysiące dwudziestym roku. Ten malutki kraj europejski p-, był wyjściem dla firm kryptograficznych szukających zgody organów regulacyjnych, ale prawo okazało się surowsze niż sobie wyobrażano. Ponad tysiąc startupów straciło w tym roku swoje licencje kryptograficzne w Estonii. Ministerstwo Finansów tego kraju zadzwoniło ostrzegawczym dzwonkiem po tym, jak sektor kryptowalut został powiązany z wysokim ryzykiem prania pieniędzy. Oszuści kryptograficzni rzekomo prosperowali również w ramach odrębnego estońskiego programu prawnego. Więc to jest informacja po tym, jak wiele krajów zaostrzają swoje regulacje i kraje takie jak Estonia próbowały wypełnić tę lukę. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wprowadzili plan licencji kryptograficznej, aby przyciągnąć talenty i inwestycje do narodu. Ruch, który teoretycznie przyczynił się do jego małej, powolnej ekspansji gospodarki, ale plany nie zmieniły się w rzeczywistość, nawet gdy firmy spieszyły się z uzyskaniem licencji, bo naprawdę dużo firm próbowało uzyskać tą licencję, jednak nie wszystko jest stracone, chociaż nowe przepisy doprowadziły do upadku tysiąca firm. W kraju nadal działa ponad czterysta firm, które prowadzą normalną działalność i przestrzegają surowych przepisów dotyczących znajomości klienta i przeciwdziałania praniu pieniędzy. Czyli pewnie tutaj BitBay jest w tych czterystu, które nadal tam sobie świetnie radzą, bo przestrzegają po prostu K Y C i A M L. Bez tego ani rusz pomału w niektórych krajach niestety w Europie. Binance Futures dodaje euro do zabezpieczenia cross. Czytamy w ostatnim też tutaj artykule, a więc Binance ogłosił dodanie euro jako opcji do wykorzystania jako zabezpieczenie krzyżowe, tak zwany cross w portfelu Futures. Zasób będzie dostępny od piętnastego grudnia o godzinie siódmej U T C. Oznacza to, że użytkownicy będą mogli zabezpieczyć euro, aby pożyczyć pod innym aktywem kryptograficznym. Pożyczone środki można wykorzystać do handlu kontraktami futures na platformie Binance. Dostawca płatności kryptowalutowych Satoshi Pay podpisał umowę z niemieckim bankiem Bankhaus von der Heydt, aby zostać pierwszym użytkownikiem niedawno ujawnionego stablecoina wspieranego przez euro, EURB. Dokładnie tak będzie się nazywać. Widzimy, że coraz częściej te firmy kryptowalutowe, które chcą już teraz wystawić stablecoina, będą tutaj podpisywać umowę z bankami, tak? A już niedługo pewnie jeszcze z bankami centralnymi, żeby po prostu mieć taką możliwość. Ale tutaj widzimy, że akurat Satoshi Pay firmy Blue Star Capital, firma płatnicza planuje zintegrować właśnie EuroB ze swoją usługą transzagranicznego przekazu pieniężnego o nazwie D-Transfer. Wczoraj mówiliśmy o osobie, która zaatakowała założyciela Nexus Mutual, wypłaciła prawie trzydzieści pięć procent skradzionych środków już sukcesem. Zobaczmy, Gdzie to wypłacili? Według The Block Research atakujący użył R E N B T C, tokena R C dwadzieścia wspieranego jeden do jeden przez Bitcoina, aby wycofać sto trzydzieści siedem bitcoinów na dwa adresy. Wycofany bitcoin jest obecnie wart około dwa przecinek sześćdziesiąt pięć miliona dolarów, czyli około trzydzieści pięć procent skradzionych środków. W momencie wypłaty była warta około dwa miliony dolarów. Atakujący początkowo ukradł tokeny Nexus Mutual, a następnie przekształcił je najpierw w Ether, a następnie w R E N B T C za pośrednictwem agregatora OneInch, zdecentralizowanej wymiany D E X i protokołu D E X Matcha. Reszta funduszy jest nadal nienaruszona, ale wiemy, że sprzedał te sto dwa tysiące N X M, pewnie cena też troszeczkę niżej spadła. Jeden z adresów atakującego ma połączenie z giełdą kryptograficzną Huobi. Jest to jego adres Ethereum na tej giełdzie. Wypłaty przez atakującego sugerują, że jest mało prawdopodobnie, aby zwrócił fundusze właścicielowi, który wczoraj zaoferował nagrodę w wysokości trzystu tysięcy dolarów, chociaż Karp stracił większość swoich funduszy, powiedział, że wciąż ma znaczną ilość N X M. Jeśli chodzi o sposób ataku, Karp został oszukany, aby zatwierdzić jedną fałszywą transakcję, ponieważ atakujący uzyskał dostęp do swojego komputera i zmienił jego rozszerzenie MetaMask. Ok, mamy to, mamy kolejne newsy, widzimy się po północy. Jeszcze raz zobaczymy, czy CryptoCrew będzie dzisiaj, czy jutro. Wczoraj na pewno go nie było. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.